Dziś kwiaty w kwiaciarni kupowałam. Tak długo je wybierałam, bo te kwiaty dla mej mamy ofiarować chciałam. A miały one okazać mej mamie w całości mój do niej szacunek, me uczucie i wdzięczności za to, że życie mama mi dała i pod swym sercem wynosić musiała oraz mnie wychowała. A te kwiaty miały być symbolem tego, okazaniem mej mamie wnętrza serca całego dla mej mamy, mateczki. Miały to być najpiękniejsze kwiateczki i w końcu kwiaty te wybrałam. Do uczucia do mej mamy porównałam, a były to róże bordowe i najpiękniejsze kwiaty liliowe. Róże, które mówiły o kochaniu i lilie białe mówiące o miłości. Te kwiaty miały mej mamie powiedzieć w całości o tym, co serce ciągle do mej mamy odczuwało. Podziękowanie i wdzięczność wieczną dla mej mamy miało.